Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy owczej bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże tego dnia był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił, i dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Trzeciego dnia stworzenia, wedle opisu Księgi Rodzaju, Bóg oddziela ląd od wody, a potem pozwala na tej oddzielonej, wydobytej z wody ziemi wyrosnąć trawie, roślinom. Woda i ląd, woda i ziemia, która jest jakimś konkretnym miejscem, gdzie coś się może wydarzyć, na którym można pewnie stanąć. Te dwa znaki wprowadzają nas dzisiaj w tę liturgię słowa, w to słowo, którym Pan nas chce od nowa stwarzać. Już trzeci dzień rekolekcji z rzędu. Najpierw dostajemy pierwsze czytanie, wizję proroka Ezechiela, w którym jest, w której jest bardzo wiele o wodzie. Ezechiel widzi świątynię, a więc miejsce kultu, miejsce spotkania z Bogiem, miejsce doświadczania Jego bliskości i widzi, że z tej świątyni wypływa życiodajna rzeka. Rzeka, która płynie ku światu, który jest jałowy, który jest pustynny i, i sprawia, że z powrotem ta pustynia, ta spalona ziemia zamienia się w ogród, wraca do niej życie. Przepiękna wizja proroka.
Chcielibyśmy, żeby ta wizja spełniała się i na nas. Żeby to słowo było nie tylko jakimś poetyckim obrazem, ale żeby było o nas. Bo to jesteśmy w świątyni. Przychodzimy tu, żeby oddać cześć Bogu. Przychodzimy tutaj, żeby Go spotkać, żeby doświadczyć Jego bliskości. A potem stąd wyjdziemy do naszych domów, jutro do naszej pracy, do naszych relacji z ludźmi. Mamy być tą rzeką, my, która zaniesie życie. To my mamy być tym zdrojem, tym strumieniem wypływającym ze świątyni i zanoszącym życie światu. O to się modliliśmy w tej modlitwie rozpoczynającej mszę dzisiaj. Abyśmy zanieśli światu dobrą nowinę o zbawieniu. W Ewangelii słyszymy o sadzawce, która nazywa się Betesda, o sadzawce, w której ludzie, o miejscu, w którym ludzie doznają uzdrowienia. Bardzo długo myślano, że, że to miejsce nie istniało nigdy naprawdę, że jest tylko wymysłem ewangelisty Jana, takim miejscem symbolicznym. Może to poniekąd sugerować ta nazwa Betesda, Bet Hesed po hebrajsku, czyli dom miłosierdzia. Wielu badaczy mówiło, a te pięć krużganków to jest symbol pięciu pierwszych ksiąg Pisma Świętego, czyli Tory, czyli prawa ludu Bożego. No to jest takie symboliczne miejsce, Jan je sobie wymyślił jako miejsce akcji tego uzdrowienia, które opisuje. Aż po wielu, wielu latach, w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, archeologowie w Jerozolimie ku swojemu zdumieniu odkopali sadzawkę wyglądającą dokładnie tak, jak Jan ją opisał. Dwa głębokie baseny, pięć krużganków otaczających cały ten kompleks. Najprawdopodobniej tam biło po prostu gorące źródło, do którego ludzie przychodzili, żeby poczuć ulgę, żeby doznać jakiejś formy uzdrowienia w różnych swoich słabościach, chorobach. Widzimy, jak Jezus przychodzi do tego miejsca i spotyka tam człowieka, który od trzydziestu ośmiu lat cierpi na swoją chorobę. Tego człowieka uzdrawia dzisiaj w Ewangelii. Ale jak się zatrzymamy nad, nad tym słowem, jak damy się zaprosić do Bet Hesed, do domu miłosierdzia, do tej sadzawki, jak staniemy tam obok Jezusa, to dostrzeżemy, że On dwa razy uzdrawia tego człowieka, czy może podwójnie go uzdrawia. Jedno to to, że przywraca mu zdrowie fizyczne. Nie mógł chodzić, może chodzić. Ale uzdrawia w nim też coś o wiele ważniejszego. Coś, co miało prawo paraliżować tego człowieka rzeczywiście.
trzydzieści osiem lat leży w miejscu, które nazywa się Bet Hesed, Dom Miłosierdzia. I zobaczcie, co on odpowiada Jezusowi na pytanie, czy chcesz wyzdrowieć. Nie mam człowieka, żeby mnie zawlókł do tej wody, kiedy tam następuje jakieś jej poruszenie, kiedy te, te jej uzdrawiające właściwości dochodzą do głosu. Nie ma nikogo, kto by mnie zauważył, kto by mi pomógł. A jak ja już próbuję się doczołgać, to inny wchodzi przede mną. Nie ma nikogo, kto by się o mnie zatroszczył, a jeśli już ktoś się pojawia na horyzoncie, to jako konkurencja, jako wróg, jako ten, komu zależy tylko na tym, żeby mnie wyścignąć, żeby mnie pokonać. Pierwsze i najważniejsze być może, co Jezus uzdrawia w tym człowieku, to jest ta przerażająca samotność. Tym bardziej przerażająca, że wśród ludzi, którzy też cierpią, też, też wiedzą, co to znaczy być chorym, tym bardziej przerażająca, że mająca miejsce w domu miłosierdzia. Tym bardziej przerażająca, że zdołała w ciągu tych trzydziestu ośmiu lat odebrać temu człowiekowi nadzieję. Zobaczcie, Jezus go pyta, chcesz wyzdrowieć? A on mówi, nie, nie mam człowieka, żeby mnie tam zawlókł do tej wody. Nie, dla mnie wyzdrowienie jest już niemożliwe. Nie, nie ma szans się wydarzyć w moim życiu. A wszyscy wokół mnie są obojętni albo wrodzy. Myślę, że Jezus dzisiaj chce stanąć przy każdym z nas w różnych naszych samotnościach. Może także takich, które nas zdążyły już w życiu sparaliżować. W różnych naszych samotnościach, które może nam już też zdążyły odebrać nadzieję, sprawić, że najbliższych nawet ludzi postrzegamy jako konkurencję albo jako wrogów, albo doświadczamy ich obojętności. W różnych naszych samotnościach, które i nas czynią obojętnymi i wrogimi, funkcjonującymi w ten sposób, że naszym pierwszym pytaniem jest, jak, jak pokonać tego drugiego, jak go wyścignąć, jak postawić na swoim. Jezus chce stanąć dzisiaj przy nas i powiedzieć, że On jest kimś, komu nasze cierpienie, nasza samotność, nasz paraliż, nasza beznadzieja nie są obojętne. Że On widzi, że On nie potrafi przejść obok, czegoś z tym nie zrobiwszy.
Jeśli ktoś wczoraj dał się przekonać do modlitwy psalmami, pieśniami stopni, to dzisiaj pewnie czytał, albo będzie jeszcze czytał Psalm sto dwudziesty pierwszy, drugi z tych piętnastu. A w nim słowa: nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad tobą. I myślę, że pierwsze, najważniejsze być może, co Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć, czym chce nas stwarzać na nowo, to jest właśnie to słowo o tym, że Jemu jednemu na pewno nie jesteśmy obojętni. W żadnym momencie naszego życia, w żadnym naszym doświadczeniu. Że nigdy nie jesteśmy zupełnie sami ze swoją samotnością. Z jakiegokolwiek powodu ona zaistniała w naszym życiu. Kiedy słuchamy tego słowa, słowa proroka Ezechiela o świątyni, z której ma wypływać rzeka życia, kiedy słuchamy tego słowa Ewangelii o sadzawce, która nazywa się Bet Hesed, Dom Miłosierdzia, to też trudno nie, nie, nie słyszeć tego słowa jako słowa nie tylko o nas indywidualnie, ale o nas jako o wspólnocie, o nas jako o Kościele. Od wielu miesięcy, nawet lat, raz po raz bardzo boleśnie konfrontujemy się z tym, że Kościół, który powinien być domem miłosierdzia, jest miejscem, okazuje się raz po raz miejscem obojętności na człowieka cierpiącego, skrzywdzonego. Boli nas to, gorszymy się tym. Dla wielu stało się to przyczyną, żeby przestać do tego rzekomego domu miłosierdzia przychodzić. Świat wokół nas coraz mniej się spodziewa, że, że z tej świątyni, którą jesteśmy, może wypływać życiodajna rzeka, że może z niej wypływać cokolwiek dobrego. Tak bardzo potrzebujemy Jezusa odnaleźć wśród pięciu krużganków Kościoła. Tak bardzo potrzebujemy zobaczyć Jego, który staje przy nas w naszych samotnościach i który chce stanąć przy samotności człowieka obok nas i dostrzec ją. Bo to słowo dzisiaj domaga się wypełnienia za drzwiami tego Kościoła. Jesteśmy tu, aby doświadczyć Jego bliskości. Doświadczamy tego, jak mówi do serca każdego z nas. Przyjmujemy Go w Eucharystii, po to, żebyśmy stąd wypłynęli i stali się tą życiodajną rzeką, żeby to słowo o Bet Hesed, o domu miłosierdzia, w którym Pan dostrzega cierpiącego, samotnego, stało się ciałem za drzwiami tej świątyni.
Po to Jezus dzisiaj staje przy mnie w mojej samotności, w jakimś moim paraliżu, w mojej beznadziei może. Żeby potem mógł przeze mnie stanąć przy paraliżu, beznadziei, samotności drugiego człowieka. Może nawet nie trzeba go daleko szukać, może to jest ktoś w moim domu. Może kimś takim stał się w ciągu lat współmałżonek, rodzic, dziecko, sąsiad, przyjaciel, brat, siostra. Pozwólmy, żeby to słowo się wypełniło, kiedy wypłyniemy z tej świątyni. Żeby ta wizja Ezechiela nie pozostała tylko poetyckim obrazem. Żeby sadzawka Betesda nie pozostała tylko przenośnią, symbolem. Żeby słowo, które Pan nam daje, otrzymało swoje konkretne miejsce, konkretny czas w naszym życiu. Może to będzie telefon do kogoś, do kogo dawno się nie odzywałeś. Może na początek tylko es em es. Może to będzie jakieś słowo, które dawno w domu nie padło, jakiś gest. Może to będzie przepraszam, które już dawno powinno wybrzmieć, a może wybaczam, na które ktoś już stracił nadzieję. To już każdy z nas potrzebuje odkryć znów na własną rękę w rozmowie z Panem. Ezechiel, kiedy opisuje tę rzekę wypływającą ze świątyni, mówi, najpierw była tylko po kostki, taka płyciutka, potem po kolana, potem po pas i nagle ona się staje nurtem, przez który nie da się już przejść, w którym można tylko pływać, dać mu się unieść, dać mu się porwać. Ale trzeba wejść do tej rzeki, bo można też stać na brzegu. Pan nas dzisiaj zaprasza, żebyśmy zanurkowali w nurt tego słowa, dali mu się ponieść do tego kogoś, kto w swojej samotności, paraliżu, beznadziei obok nas czeka, może już od bardzo dawna, na spojrzenie, którego z nich wydobędzie, na słowo, na gest, które mu uzdrowią. Nie stójmy na brzegu. Dajmy się Panu wciągnąć w nurt Jego słowa, dajmy się temu słowu ponieść.
Wydarzą się cuda w tym świecie, który tak dobrze znamy, pustynnym, jałowym. To się może stać ogrodem. I tak jak u początku stworzenia, tak dzisiaj Bóg na nowo Ciebie i mnie zaprasza, byśmy podjęli z Nim współpracę przy zakładaniu tego ogrodu, przy pielęgnowaniu go. Amen.